Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę o Movie Speed Control. Wiem, gdzieś już przemyciłem tę funkcjonalność, pokazywałem Wam, ale od tamtego czasu trochę się zmieniło, a nawet bardzo dużo się zmieniło. Między innymi dlatego, że dzięki Wam wprowadziłem nową funkcjonalność z tym związaną w całym programie. Otóż ktoś mi napisał maila z propozycją, prawda, nowej funkcjonalności w tym zakresie, że jeśli na przykład przyspieszę film albo go spowolnię, to żebym mógł jednocześnie w takiej wersji go zapisać. Wiadomo, że gdy przyspieszymy film, to on po nagraniu zajmie o wiele mniej miejsca. Nie dlatego, że będzie inna kompresja, chociaż kompresja to jest też osobna sprawa, ale dlatego, że wiele klatek zostanie wyciętych. Jeśli natomiast spowolnimy film, no to jak możecie się spodziewać, film będzie o wiele grubszy. Na to trzeba w razie czego uważać. Oczywiście będziemy chcieli to robić z filmami, które mają czy nagrywać w ten sposób przy zmienionej prędkości, raczej filmy, gdzie chcemy zrobić jakiś a la slow motion, albo poradniki audio, bo jak wiecie, Movie Speed Control powoduje w naszym programie, że to działa, jeśli chodzi o mowę ludzką, tak idealnie jak na YouTubie. A więc przyspieszenie o półtorej, o dwa razy, nawet osoby, która szybko mówi, tak jak ja, a Wam pokażę, będzie dawało fajne rezultaty. Otwórzmy sobie film właśnie, gdzie ja coś tam ględzę. Uwaga. I tutaj, jak widzicie, mówię, spróbujmy sobie teraz użyć modułu Movie Speed Control, bo zrobimy z tego gościa <coughs> kogoś, kto mówi dużo szybciej, albo kogoś, kto mówi wolno, tak jakby był pod wpływem. A zatem, moi drodzy, puszczam go i popatrzmy, ja będę suwakiem przesuwał, a wy słuchajcie, co się dzieje.
Nie dość, że w firmie akurat mam bardzo wolne łącze, a od tego to zależy, łącze internetowe, słabą prędkość, to jeszcze chyba w tym czasie kręcę ten poradnik, kiedy cały świat pobierał właśnie tego ISO.
Wchodzę tutaj, Movie Speed Control, czyli Ctrl B. I zobaczcie, mamy suwaczek na 0. Teraz mogę gościa przyspieszyć tak jak na YouTubie.
No ale na filmiku, jak widzicie, przyspieszyłem to chyba ze 300 razy.
Uwaga.
Dobrze, w tym momencie mamy gotowy obraz.
Przyspieszenie 1,58.
Proszę bardzo, przejdźmy sobie zatem na dysk E. Widzicie, wcześniej tu też coś takiego widzieliście, ale to wszystko usunąłem i pobrałem przy Was, tak naprawdę przygotowałem ten nośnik na nowo.
Spróbujmy go do 2 przyspieszyć. Widzicie?
I teraz na czym polega ten dysk?
Oczywiście, gdy przekroczymy ogromne prędkości, to już dźwięk nie będzie stosowany, ale dobrze, no bo tutaj już byłoby bez sensu, że z dźwiękiem.
Jest to bowiem tyle. Mamy plik o nazwie install, niech będzie.
Reset, przywracam do zera i spróbujemy teraz spowolnić. Śmiesznie będzie gościu wstawiony.
Jest.
Uwaga.
Install ESD. Zauważcie, że ten plik liczy sobie aż, tutaj trochę przeciągnę, liczy sobie aż 3,54 GB.
<laughs> Prawda? Fajnie. Ale miałem pokazać nową funkcjonalność, bo to już widzieliście, że można przyspieszać albo spowalniać.
No ale nie jest większy od 4 GB.
Teraz domyślnie jest OSD wyłączony, można sobie włączyć.
Dysk jest sformatowany FAT 32, więc taki plik się spokojnie mieści.
Zobaczcie, przyspieszymy gościa do na przykład tej wersji 1.91.
Tyle tylko, że to jest, można powiedzieć, taki obraz install Windowsa 10 i on
Pauzę kliknę. I teraz ktoś mnie właśnie prosił, żeby można było ten film nagrać w takiej postaci. Więc już Hydro Media Studio znacie. Wchodzimy do Hydro Media Studio, zobaczcie.
Wystarczy nic innego nie robić, jak kliknąć sobie Export Corrected Media. W tym momencie, gdy kliknę, to on nagra się w postaci przyspieszonej. Naturalnie, jeśli mam wersję Ultra, mogę włączyć Enable Custom Compression, bo w innych wersjach nie można włączać customowej kompresji. Po to, żeby zachować jakość najlepszą, to trzeba powiedzmy do około tam 12, ale oczywiście można i bez tego. Trochę ten i tak film troszeczkę straci na jakości. Ustawię na domyślne 23, będzie kompresja. Chodzi o to, żeby było słychać i widać to, co jest na ekranie. A zatem uwaga, moi drodzy, robię Export Corrected Media. To chwilkę będzie trwało, bo musi cały film być przetransponowany, że tak powiem, z inną prędkością. Ja w związku z tym sobie wejdę do folderu Media. Uwaga, Open Folder Media. Tutaj widać w tym momencie, że ten film już się tworzy w postaci przyspieszonej. Zaraz zobaczymy, ile on będzie zajmował miejsca. Ja sobie natomiast zajrzę do folderu, uwaga, tam gdzie jest oryginał tego filmu, żebyśmy sobie mogli porównać, jak się zmieniła wielkość. Więc Multimedia Files, filmy i to był ten film, proszę bardzo, jak widzicie na dole 252 MB. Po przyspieszeniu do 1 razy 91, no powinien być znacznie, znacznie mniej powinien ważyć. No ale jeszcze czekamy, aż on się zrobi. Zobaczcie, no jednak to chwilkę trwa. Tu będę musiał chyba przyspieszyć ten filmik, więc no ale poczekamy jeszcze chwilę. Mam nadzieję, że ze mną poczekacie. Ja zrobię małą pauzę. I zobaczcie, już się zrobił, wykonał, bo pojawił się przycisk Export Corrected Media, a więc jest zrobiony. Tutaj się pojawiła ikonka i uwaga, ile on ma? Widzicie na dole? 41 MB do oryginału, który miał 252 MB. Sprawdźmy zatem, czy nagrał się z tym przyspieszeniem. Zamknę Hydro Player, kliknę po prostu w ten program, żeby się otworzył teraz i słuchajmy, jak szybko, czy gościu szybko gada. Uwaga.
Uff, słuchajcie, skończyło się. Naprawdę u mnie to bardzo długo trwało, bo nie dość, że w firmie akurat mam bardzo wolne łącze, a od tego to zależy, łącze internetowe, słabą prędkość, to jeszcze chyba w tym czasie kręcę ten poradnik, kiedy cały świat pobierał właśnie filmowcy PiSu.
<laughs> Fajnie, no nie? Oczywiście tak samo można nagrać ze spowolnieniem, będzie podobnie.
No ale na filmiku jak widać przyspieszyłem to chyba ze 3 razy. Dobrze, w tym momencie mamy gotowy obraz.
Tej funkcjonalności wcześniej nie było, gdy sobie klikaliśmy tutaj Export Corrected Media, to niestety film się nagrywał z normalną prędkością, a nie z tym przyspieszeniem, które mieliśmy.
Proszę bardzo, przejdźmy sobie zatem na dysk E. Widzicie, wcześniej też coś takiego widzieliście, ale też usunąłem i pobrałem przy was tak naprawdę sprzęt odnośnik na nowo. I teraz na czym polega ten myk? Jest to bowiem, dysk bootowany, gotowy do
Prosiliście, jeszcze raz przypomnę na końcu mnie o to, dlatego że często macie jakieś poradniki ściągnięte z YouTube'a, gdzie ktoś mówi, czasami ja, chcecie przyspieszyć i w takiej postaci nagrać sobie z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby się szybciej oglądało, po drugie, co najważniejsze też, żeby film zajmował o wiele mniej miejsca na dysku, bo jak mamy tych poradników dużo, to zaczyna się robić problem.
Zatem, moi drodzy, przechodząc do już końca, Movie Speed Control dostał nowe życie. Nie tylko możemy spowalniać, przyspieszać, robić slow motion w jakichś tam wersjach filmów, sobie możecie pobawić się tym, świetna opcja, to jeszcze przy zapisie możemy z tym podziałać. Tu, jak pamiętacie z poprzednich poradników, nie było jakiejś takiej opcji copy exif metadata to out file, tu nie było fix phone 90 stopni, 270 stopni, ale o tym niedługo będą również poradniki, bo program rośnie jak grzyby po deszczu. Ja wprowadzam swoje założenia, które dawno miałem spisane na liście, ale też Wy przysyłacie mi na maila team@atnel.pl maile z tematem Hydro Player, fix Hydro Player, bo tak o to proszę, i piszecie, że a chciałbym jeszcze to, siamto czy owamto. Zresztą jak zajrzycie, tak tylko zdradzę rąbka tajemnicy tutaj, to sami widzicie, że pojawiło się w wersji, no właśnie, w której wersji? Zobaczcie, że na dzisiaj, gdy robię te poradniki, jeszcze ostatnio jak robiłem, to była wersja 1.07, już jest wersja 1.08. Wkrótce, gdy nakręcę te poradniki, ta wersja zostanie już upubliczniona, będziecie ją mieli w swoich łapkach, będziecie mogli sobie testować, napisać ewentualnie opinię albo zgłosić jakieś błędy. To by było na tyle. Zapraszam na kolejny filmik, w którym pokażę jakże interesującą kolejną właściwość naszego programu Hydro Player. A tutaj, jak widzicie, cały czas nazwa kodowa i dla wersji 1.07 była, i dla wersji 1.08 Hydro Sweetie, ale za jakiś czas przywrócę oryginalne logo, które tu się pojawiło. To było na tyle. Hej!